Nad mieszkańcami kraju mroków zabłysło światło. Przed kilkoma godzinami zasiedliśmy przy wigilijnym stole. Była wspólna modlitwa, był opłatek, było tyle ciepła i serdeczności, składaliśmy sobie nawzajem życzenia. I to wszystko było takie prawdziwe, takie szczere. A teraz przybyliśmy tutaj do świątyni, bo przecież nie wyobrażamy sobie świąt bez pasterki. I co nas sprowadza dzisiaj do tej świątyni? Zresztą co roku pustoszeją ulice naszych miast, na drogach mniej samochodów, a kościoły jak rzadko wypełnione są po brzegi i przychodzą nawet ci, którzy czasami z dala kościół obiegają. Dlaczego? Czy to sprawa tradycji tylko, czy wspomnień wyniesionych z dzieciństwa? Co kryje się w tej tajemnicy cichej, świętej nocy? Bo bardzo trudno jest nam wydobyć Bożą prawdę przywaloną ciężarem z świątecznego folkloru, reklam, taniego sentymentalizmu, może i sielanki, i tylu spotkań. Jak wydobyć spośród tego wszystkiego istotę? Gdy dociera do naszej świadomości, że to, co się stało w Betlejem w ową pamiętną, historyczną noc, Czy wiemy, że zmieniło to historię świata? Dlatego przecież od narodzenia Chrystusa świat cywilizowany liczy nową erę. A autor natchniony święty Łukasz w sposób prosty, bez literackich upiększeń, pisze krótko o wydarzeniu w grocie betlejemskiej. Dla Maryi nadszedł czas rozwiązania, porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w grobie. I tyle, bez upiększeń, prosta relacja. My tu jesteśmy nie dla przeżycia tylko owego historycznego wydarzenia, ale aby jeszcze raz przyjąć dobrą nowinę, o której święty Paweł w dzisiejszym czytaniu mówił. Ukazała się łaska Boga, która niesie zbawienie wszystkim ludziom. Tak, tam w Bożym żłóbku ukazała się łaska Boga, która niesie zbawienie wszystkim ludziom. I tu jest istota świąt, które tak mocno przeżywamy. Każde Boże Narodzenie mówi nam o niezwykłej bliskości Boga. Boga, który jest niepojęty. Przypomina, że dziecię owinięte w pieluszki położone w żłobie to Emanuel, czyli Bóg z nami. Że możemy się do Niego odnosić z poufałością i wielką miłością, jak odnosimy się do nowonarodzonego dziecka. Bóg przychodzi do nas podczas najczarniejszej nocy. Nie wpada do nas na krótko. Bóg nawiedza nas nocą.
Pamiętasz może noce wątpliwości, wewnętrzne walki, noc smutku i lęku, noc utraty umiłowanej osoby. Po to właśnie Chrystus się narodził nocą, by być z nami w naszych ciemnościach. To jest noc, w której Boga można zrozumieć tylko sercem i nie wystarczy objąć Go intelektem. W tę niezwykłą noc wszystko się zaczęło. Bóg opuścił swoje światło, by być z nami w ciemnościach naszego życia. Przychodzi do ludzkości w subtelny, pełen czułości sposób w osobie dziecięcia. On, Stwórca i Pan Wszechświata, przyszedł do nas, stał się jednym z nas. Odtąd nie ma już nocy, której On by nie znał, i żadnej ciemności, która byłaby mu obcą. Na początku zimna stajenka, a na końcu jego życia krzyż. Bóg dzieli z nami nasze życie we wszystkim. Wchodzi w nasze życie tam, gdzie cierpimy, płaczemy, gdzie czujemy się opuszczeni i zdradzeni, a nawet gdy jesteśmy uwikłani w grzechy. I to jest fascynująca nowina, która dzisiaj tak radośnie zostaje nieomalże wykrzyczana w radosnych kolendach. Bóg stał się człowiekiem. Czy mógł nam dobitniej jeszcze okazać swoją miłość niż poprzez to, że sam przyszedł do nas, że stał się do nas podobnym oprócz grzechu? Miłość i tylko miłość pchnęła Boga do uczynienia takiego kroku. Dlatego ta noc jest święta. Miłość Boża jest tajemnicą, jest cudem tej nocy. Bóg nas kocha i to jest największe źródło naszego świętowania i przyczyna naszej radości.
A chrześcijanin to świadek tej maleńkiej miłości, która narodziła się w żłobie, a więc musisz się tą miłością dzielić, aby i inni, spotykając Ciebie, powiedzieli, że spotkali człowieka, że spotkali Chrystusa w ludzkim ciele. Przecież Bóg dał Ci serce, abyś się nim dzielił, jak tym opłatkiem. Chcę, abyś był prawdziwym ojcem, matką, synem, córką. Chcę, abyście tworzyli świętą rodzinę, abyście byli dla siebie oparciem, abyś był człowiekiem, na którego można zawsze liczyć. Dlaczego Wigilie są tak krótkie? I tak krótkie są, krótko są dobrzy ludzie. Dlatego tak bardzo tęsknimy za świętami, bo jest to może jedyna okazja do przeżycia serdeczności, życzliwości od drugiego człowieka. Może niektórzy czekają na Wigilię cały rok, bo jest to jedyny dzień, kiedy jest spokój w miarę i w miarę przyjemnie w domu. Nie ma Bożego Narodzenia bez wiary. Aby rozpoznać obecność Boga z nami, pozwolić Mu działać w naszym życiu, trzeba mieć coś z postawy pasterzy, o których dzisiaj w Ewangelii słyszeliśmy. Przede wszystkim postawę opartą na prostocie i wierze. Oni pierwsi uwierzyli. Im mimo nocy nie zdawało się, że to jest zjawa, że to może jakieś tylko chwilowe objawienie. Oni w to wszystko uwierzyli, pierwsi poszli i oddali pokłon. Oni uwierzyli, że to jest oczekiwany Mesjasz, Odkupiciel świata.
I dzisiaj znowu chcemy postawić pytanie, kiedy jest tak naprawdę to Boże Narodzenie w nas? Nie tylko tutaj w świątyni, a może i nie tylko przy wigilijnym stole. Zawsze, kiedy się uśmiechasz do swego brata i wyciągniesz do niego rękę, zawsze wtedy jest Boże Narodzenie. Zawsze, ilekroć milkniesz, by innych wysłuchać i kiedy rezygnujesz z zasad, które jak żelazna obręcz uciskają ludzi w ich samotności, zawsze wtedy jest Boże Narodzenie. Zawsze, kiedy dajesz odrobinę nadziei złamanym, zawsze, kiedy rozpoznajesz w pokorze, jak bardzo znikome są Twoje możliwości i jak wielka jest Twoja słabość, zawsze wtedy jest Boże Narodzenie. Zawsze, kiedy pozwolisz, by Bóg pokochał innych przez Ciebie, zawsze wtedy jest Boże Narodzenie. Amen.